Miriam.
Tak. Przecież nawet...
A ten, a...
Nie, nie, gdzie ty? Nie, a pamiętam, Abi podkładała głos pod staruszkę.
Nie, to jest jakiś, jakiś, jakiś koleś tam był losowy.
No wiem, że podkładała.
Ale to, a, to w pierwszych faktach, to faktach.
Tak.
No wiem, no starych tych.
Pierwszy o człowieku pająku.
Tak.
Wtedy jeszcze tak komp mi nie szumiał.
I cycki nie zwisamy.
<laughs>
Z czego wy znowu rżycie? Weź Bojka, no bo...
Bum, bum powtórz.
No ale jak powtórzę, to nie będzie już takie śmieszne.
To Abi niech powtórzy, co powiedziała.
Ale co mam powtórzyć?
O tym kąpie.
Ale...
Że ci nie, że, że ci nie burzał już kiedyś.
No, że jeszcze tak nie szumiał, no. No ale o co chodzi?
No. Nie, to inaczej brzmiało. Inaczej szło.
A o co? Ja nie wiem, o co chodzi, nie zwróciłam uwagi.
No trudno, no, no to, to jest niewiedza, no, do końca życia.
No weźcie, no. O co chodzi?
Ja już nie pamiętam.
<laughs>
Bojka. Boj.
Nie, chodzi, chodzi o to, że ten, że powiedziałaś, że <laughs> powiedziałaś
Opanuj się.
nie, powiedziałaś, że wtedy, wtedy mi jeszcze komp tak nie szumiał. A, a bym powiedział i cycki nie zwisał.
A tego, a tego nie, nie słyszałam. Tego drugiego nie słyszałam o tych cyckach, dobra. No, muszę ci powiedzieć, że, że, hmm, że wtedy już tak trochę zwisały.
Nie zagłębiam się.
Aha, aha, to rozumiem, zaczęły zwisać już <laughs> od czasów domówki.
Nie, ale już tak trochę grawitacja zaczęła na nie działać po dwudziestym chyba siódmym czy ósmym roku życia. Ale tak trochę.
A po, po tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym? Aha, to rozumiem. <laughs> Od, od przewrotu, tak? Który to był? Przewrót majowy?
<laughs>
Czy...
Ja pierdzie. Ja pierdzie. Może być. <laughs> Tak, jeszcze wtedy.
Moja lekcja historii to był przewrót majowy.
O, zgadza się, tak, w maju to było.
To był siódmy czy dwudziesty ósmy?
O matko.
Nie.
Co?
Przewrót majowy to był który rok?
No...
Bum, ty chyba jesteś dobry w historii, nie?
Kiedyś byłem.
Nie wiem, czekaj, kurde, no jakoś tam po tym, po odzyskaniu niepodległości.
No tak, no dwudziesty któryś.
dwudziesty czwarty?
Później chyba.
Albo dwudziesty ósmy?
Tak mi się wydaje, dwudziesty siódmy albo dwudziesty ósmy.
Ja nie mam pojęcia.
Jezu, czekaj, trzeba zgooglować teraz.
Co zaś.
dwudziesty szósty.
No on to blisko.
No, czyli, czyli prawda po środku, jak zwykle.
No dobrze, niech wam będzie. Aż z wrażenia okulary zamazałam ożwy.
To Abi, to jaka, to jaka Skłodowska była naprawdę?
<laughs>
Bo wiele mitów krąży o jej.
Ta Maria Curie?
Tak.
Skłodowska? Czy Skłodowska?
Nie, Skłodowska z, z, spod szóstki.
<laughs>
O jakiej Skłodowskiej mówimy?
Nie. No nie wiem jaka była. Nie rozmawiałam z nią. Była wrogiem moim. Bo była zbyt inteligentna. No.